To jest kąsek czarnych szmaty, rozumiesz, pomalowany na biało.
Po kryminale. Nowe życie byłych więźniów. Podcast Fundacji Pomost.
Jego może nauczyć, ale ja opłatę biorę ja.
Przychodzą z rodziny, od znajomych, częstokroć z ulicy lub wprost z zakładu karnego. Pierwszy dzień w Społecznym Ośrodku Readaptacyjnym zawsze jest bardzo istotny dla przyszłych podopiecznych Fundacji Pomost. To pierwsze spotkanie z mieszkańcami ośrodka, moment poznania zasad jego funkcjonowania i przede wszystkim sprawdzenia, czy to miejsce odpowiada danej osobie, a ona poradzi sobie z wyzwaniami, mówi specjalista readaptacji Fundacji Pomost Marta Kostuś-Fit.
To jest taki czas zostawiania za sobą zakładu karnego i odnajdywania się na nowo na wolności. To jest rozmowa o tym, czego ktoś potrzebuje, z czym jest mu trudno w danym momencie, z czym sobie nie radzi na wolności. Mamy osoby, które w ciągu pierwszego miesiąca pobytu mają już pracę, mają pozałatwiane sprawy urzędowe, nawiązują konstruktywne relacje, a są też osoby, które z tymi wszystkimi trzema elementami zupełnie sobie nie radzą.
Jest to, jak słychać, moment wytężonej pracy od pierwszego spotkania z rzeczywistością poza zakładem karnym po pierwsze próby przemodelowania swojego życia. Tą tytaniczną wręcz pracą musi kierować główna zasada ośrodka.
Najważniejsza zasada, kierujemy się szacunkiem wobec siebie. Nie ma tutaj miejsca na przemoc, na agresję. Zasady takie, którymi kiedyś ktoś się kierował, wiodąc różne życie. Pobyt u nas w ośrodku polega właśnie na pracy z społecznością readaptacyjną, która ma swoje spotkania 2 razy w tygodniu i że te spotkania są obowiązkowe. Każdy z mieszkańców spotyka się ze swoim indywidualnym specjalistą readaptacji, który wspiera w planowaniu, w radzeniu sobie z różnymi sytuacjami, wskazuje miejsca, do których ktoś może się udać, żeby jakąś pomoc uzyskać, w korygowaniu różnych zachowań, które są czasami nabyte w trakcie odbywania kary pozbawienia wolności albo pochodzą jeszcze z tych czasów, zanim ktoś trafił do zakładu karnego.
To konkretne ramy, w których toczy się życie ośrodka readaptacyjnego. Wróćmy jednak do początku, momentu pojawienia się przyszłego podopiecznego w murach fundacji. Przychodzą z różnych stron kraju, z różnych miejsc, czasami wprost z więzienia.
Przychodzą do nas osoby albo bezpośrednio po odbyciu kary, albo właśnie po jakimś czasie, kiedy próbowali sobie poukładać życie na własną rękę, a niekoniecznie udało im się to. Przychodzą po czasie z myślą, że jednak potrzebują jakiejś pomocy. Wcześniej wydawało im się, że doskonale dadzą sobie radę na własną rękę, albo mieli zapewnione od swoich bliskich czy znajomych, że mogą się do nich udać, a ta sytuacja też ulega zmianie. W którymś momencie okazuje się, że jednak ktoś nie jest w stanie, nie podoła, nie ma możliwości kogoś dłużej nocować u siebie albo gościć i dlatego pukają tutaj do nas, dzwonią tym domofonem na dole i są przyjmowani tak jak ci, którzy wyszli bezpośrednio z zakładu karnego.
Często przychodzą z pustymi rękoma. Dosłownie, ponieważ wśród byłych osadzonych panuje w tej kwestii pewien przesąd.
Jest takie przekonanie, że jeżeli zostawi się swoje rzeczy osobiste w zakładzie karnym, to jest szansa, że się tam nie wróci.
To słyszałam od kilku osób, które tutaj u nas w ośrodku były albo są. I to podobno jest na szczęście. Osoby, które do nas przychodzą, przychodzą z niczym. Dosłownie. Mają ze sobą dowód osobisty, czasami go nie mają nawet i świadectwo zwolnienia właśnie z zakładu karnego. I zaczynają wszystko od nowa. Przyjeżdżają do nas z różnych części Polski, także docierają pociągami, PKS-ami, czasami wychodzą z pobliskich jednostek i docierają tutaj komunikacją miejską. Mamy to szczęście, że jesteśmy właściwie w samym centrum Zabrza i dotarcie do nas nie jest w jakiś sposób kłopotliwe.
Wtedy również następuje decydująca o przyszłym losie człowieka chwila, czyli poważna i ostateczna rozmowa z personelem i być czy nie być w ośrodku. Musimy wiedzieć sporo o naszym przyszłym podopiecznym, zwłaszcza to, skąd i od kogo może czerpać siłę do zmiany swojego życia, dodaje Marta Kostuś-Fit.
Pytamy o sieć wsparcia, pytamy o sposoby radzenia sobie z emocjami, pytamy o ewentualne zasoby, z których dana osoba może skorzystać w trakcie tych pierwszych dni pobytu u nas. Pytamy o możliwe zagrożenia dla tego procesu readaptacyjnego, który lada moment może się zacząć. No i wiele różnych innych pytań, które pokazują nam, czy jesteśmy w stanie udzielić tej potrzebnej pomocy.
Czy podczas tej pierwszej rozmowy pada słowo dziękuję?
Często pada, szczególnie po tym, jak przekazujemy informacje o zakwalifikowaniu do tego programu readaptacyjnego. Mówią o tym, że dziękują za szansę, za możliwość, za opcję, za przyjęcie, za dach nad głową, za gotowość do pracy, za uwierzenie w kogoś, za bardzo różne rzeczy.
Po rozmowie następuje czas na poznanie ośrodka i oficjalne zakwaterowanie.
Tym zajmują się u nas funkcyjni mieszkańcy naszego ośrodka, którzy pełnią określone obowiązki. Robi to szef ochrony w porozumieniu z prezesem i z gospodarzem. Staramy się tak kwaterować nowe osoby, żeby były z kimś, kto już tutaj u nas chwilę mieszka. Miejsce jest już z góry zaplanowane, przygotowane dla nowego mieszkańca. Jest też przygotowany pakiet higieniczny, pakiet żywnościowy, wstępny, po to, że ktoś, kto właśnie przychodzi z niczym, żeby mógł od czegokolwiek zacząć, żeby nie musiał się martwić o podstawowe środki higieniczne czy o jakieś takie bazowe artykuły żywnościowe.
To też moment ochłonięcia i pierwsze spotkanie z innymi, i często moment pierwszej od lat swobodnej rozmowy i zetknięcia się z ludzką życzliwością.
Zapraszamy kogoś z mieszkańców, najlepiej kogoś właśnie z tych funkcyjnych, do oprowadzenia po ośrodku, do pokazania, w którym pokoju dana osoba będzie zakwaterowana, do przedstawienia podstawowych zasad i zaproszenia do odpoczęcia, wzięcia prysznica, do ochłonięcia, do zapalenia papierosa w palarni, do poznania innych mieszkańców, którzy akurat w tym czasie są w domu. Po kilku godzinach zazwyczaj Ktoś z nas zaprasza taką osobę do tego, żeby dopełnić formalności, czyli wypełnić takie nasze wewnętrzne dokumenty. Rozmawiamy wtedy o kontrakcie dokładniej niż w trakcie konsultacji do przyjęcia. Dopytujemy ewentualnie o jakieś wątpliwości czy potrzeby.
Przyszli podopieczni ośrodka przychodzą w różne dni o różnej porze, jednak oficjalne przyjęcie do społeczności readaptacyjnej odbywa się konkretnego dnia.
Oficjalne przyjęcie następuje na społeczności we wtorki. Przedstawienie się, opowiedzenie o sobie, ujawnienie swojej motywacji do tego, żeby zmienić swoje życie oraz takie uroczyste podpisanie kontraktu, to właśnie odbywa się na społeczności. Wtedy też padają różne pytania ze strony innych mieszkańców, które do tej pory nie zostały w jakiś sposób rozwiane i potem ktoś jest oficjalnie przyjęty właśnie do społeczności ośrodka readaptacyjnego. Mamy taki zwyczaj na społeczności, że sprawy do poruszenia zbiera prezes. Musi być czujny przez cały tydzień na to, czy właśnie nie ma kogoś nowego, kogo trzeba by było zaprosić do przedstawienia się na społeczności. Prezes wskazuje daną osobę, mówi, że to jest nasz nowy mieszkaniec i zaprasza do powiedzenia paru słów o sobie. Na tyle, na ile ktoś jest gotowy oczywiście. Mówią, skąd są, ile mają lat, podają swoje imię, mówią, czy mają dzieci. Nie ma też takiego wymogu, żeby ktoś ujawniał, za co odbywał karę pozbawienia wolności. Po przedstawieniu się danej osoby jest głosowanie społeczności do tego, czy dana osoba zostaje przyjęta. W trakcie tego głosowania, jeżeli ktoś już został jakby skonsultowany przez specjalistę readaptacji i został przyjęty do ośrodka, no decyzja społeczności nie jest odmienna. Wszyscy podnoszą rękę za tym, że ktoś zostaje przyjęty. Oficjalnie właśnie po tym głosowaniu jest podpisywany kontrakt.
Pierwsze chwile w ośrodku to moment, by stosować się do jego zasad.
Obowiązuje całkowita abstynencja na terenie ośrodka, obecność na zajęciach jest obowiązkowa, że zwracamy się do siebie tutaj nawzajem z szacunkiem, czyli nie ma miejsca na agresję słowną czy fizyczną, że codziennie trzeba wrócić na noc do ośrodka do godziny 23, w piątki i w soboty do godziny 24.
Nie możemy też zapomnieć o tym, że dla wielu jest to pierwsze od lat spotkanie z życzliwością i pomocą drugiego człowieka.
Po swojemu tłumaczą te zasady, o których my mówimy przy przyjęciówce, często w taki bardziej przystępny sposób i otaczają opieką, pomocą, wsparciem. Padają pytania, czy palisz, a czy masz papierosy, jeżeli nie masz, to ci ktoś zawsze poczęstuje. I starają się wdrożyć w życie, złapać ten rytm, którym tutaj żyjemy w ośrodku. Też zdajemy sobie sprawę z tego, że z tej pierwszej czy drugiej rozmowy ktoś niewiele pamięta, bo jest w silnych emocjach, jest w napięciu, ważyły się jego losy tak naprawdę przed chwilą i te pierwsze kilka dni to jest właściwie na to, żeby trochę ochłonąć, pobyć tutaj z mieszkańcami, szczególnie jeżeli ktoś wychodzi bezpośrednio z zakładu karnego do nas.
A to wszystko ma sprawić, że już zakwalifikowany do programu podopieczny ośrodka readaptacyjnego mógł wrócić do społeczeństwa. Pierwszy miesiąc to czas pełen mnóstwa zadań i wyzwań.
Jak wyrobienie dokumentów, znalezienie pracy, zrobienie pierwszych od lat zakupów. Stąd pomoc innych podopiecznych i pracowników jest tu na wagę złota. Słuchajcie nas, subskrybujcie nasz kanał na YouTube, na Spotify, odwiedzajcie naszą stronę www.fundacja-pomost.pl.